Take care of yourself.
Witamy kochani. Dzisiaj lecimy takie krótkie Q&A. Mam nadzieję, że to nie będzie epopeja narodowa, mam tego strasznie dużo, ale będziemy mówić krótko.
Krótko, tak jest.
Bardzo krótko. Dostałam tych pytań mnóstwo na Instagramie i wydaje mi się, że dużo łatwiej jest Wam zadawać pytania, jak jesteście anonimowi. Zupełnie rozumiem i no, mam wszystko zescreenowane. To jest pytanie do mnie. Gdybyś miała pofarbować farbą chemiczną, to na jakie kolory? Ja się zastanawiałam nad tym długo i co bym zrobiła? Rozjaśniłabym włosy do platyny, a potem bawiła się pastelami. A ty co byś zrobił?
Ja w latach 90. miałem włosy na indygo, bo było Love Parade i nam trochę...
Niebieskie.
Tak.
A niebieski się zmywa do zielonego.
Tak, ja wiem o tym już teraz.
Ty wiesz, tak?
Babcie straszyły nami wnuczki na ulicach.
Hennowanie faktycznie pogrubia włosy. Tak.
Tak.
No, oczywiście nie zawsze. Jak ktoś ma naturalnie już bardzo grube włosy i bardzo mają swoją naturalną strukturę, to można tego zupełnie nie odczuć, ale zwykle tak. Najczęstsze błędy hennowania. I to jest w ogóle pytanie takie, że ja bym mogła na ten temat nakręcić cały film. <laughs> Albo na w ogóle oddzielne filmy na temat każdego z błędów. I ja bym tutaj powiedziała,
Ja mam jeden, niepodpisywanie henny, która była przemieszana z indygo.
o tak, niepodpisywanie mrożonek.
Tak.
Tak jest, ja jestem winna temu błędowi. A takie najgorsze błędy, no to ja się tutaj waham przed odpowiedzią, na przykład walenie gotowych mieszanek z indygo na włosy farbowane chemicznie. A następna seria błędów to jest taki dysonans poznawczy, który mamy w momencie, kiedy przechodzimy na hennowanie i nie możemy skumać, że hennowanie nie rozjaśnia włosów. To znaczy patrzymy na hennowanie przez pryzmat farbowania chemicznego. I to jest taka cała seria błędów. Top 3 ziół kondycjonujących. Nim, shikakai i baheda w moim wypadku. Masz jakieś ulubione zioła kondycjonujące? Ty w ogóle takich używasz?
Tak, henna.
Henna. Tak jest, henna, absolutnie henna <laughs> jest spoko. Wasza ulubiona potrawa. Ty pierwszy.
Jedna? Ja lubię pierogi z kapustą i z grzybami, z cebulką i steka z sałatką. Takiego pół, ten medium rare. Gulasz wołowy i wieprzowy. No nie wiem, nie mam jakiejś takiej jednej ulubionej.
Ja mi też jest ciężko powiedzieć o jednej potrawie.
Pasztet <clears throat> na zimno.
I wiecie co, chyba jednak, może dlatego, że przed chwilą, wiecie, były święta, ale ja bym chyba powiedziała barszcz z uszkami.
Nie ma jednej.
Czerwony.
Barszczyk. Barszcz biały grzybowy, który nie jest chyba bardzo popularny w Polsce, jak się okazało.
Dobra, ale ile w ogóle już tych potraw mamy?
No, grzybowy z ziemniakami takimi z cebulką, duszoną w maśle.
Jakiej porowatości są Twoje włosy? Może ty pierwszy. <laughs>
Ja nie mam pojęcia, prawdopodobnie mam te wysoko, mam średnie pewnie. A po hennie się zmienia, także się zmienia.
Ja myślę, że z natury mam niskoporowate, potem je zniszczyłam do wysokoporowatych za pomocą szamponetek. A teraz, szczerze mówiąc, to nie wiem. Mi pasują i kosmetyki przeznaczone do wysokoporowatych włosów i do niskoporowatych włosów. Lubię oleje do wysoko i do niskoporowatych włosów. A te takie średnie to tak najmniej lubię, więc nie wiem.
Sprawdzam, bo coś tam rozmazuję.
Uwielbiam Twój profil i grupę Henna na włosy Miksologia. Dziękujemy. Tutaj było pytanie o glosy z Ruby. Ja mam cały film na temat glosów i na moim blogu też jest ten temat wielokrotnie poruszany. Nawet ten mężczyzna tłumaczył artykuł z Henna for Hair, więc nawet on coś na ten temat wie. Ja glosów nie polecam.
Nawet on.
Jeśli potrzebujecie delikatnego barwienia, to raczej bym mieszała zioło farbujące z ziołem niefarbującym, na przykład z nim albo z shikakai, albo co tam lubicie. Bo wtedy macie pewność, że macie kontrolę nad kolorem i jednocześnie złapie. <laughs> Po prostu złapie.
Nie ma co grać w rosyjską ruletkę.
Nie, nie ma. Czego się boisz? Ja się boję pająków.
Czego się boję? Ja mam lęk wysokości.
A ja się boję UFO. Znaczy, nie wierzę w prawdziwe UFO, ale ja się boję filmów z UFO.
Lęk wysokości. Tyle.
I UFO.
UFO, spoko.
Czy rubię należy zakwaszać? Nie należy jej zakwaszać do momentu, kiedy byśmy nie chcieli z niej uzyskać pomarańczy, wtedy fajnie ją zakwasić kwaskiem. Co do kwaszenia rubii ja jeszcze niewiele wiem, dopiero kopię. Dajcie mi czas, ok? Jak się poznaliście? Ja nie wiem, jak na to odpowiedzieć.
Wow. Powiedzmy, że było to zrządzenie losu. Ja bym tak to zostawił.
Będzie bardzo cheesy tutaj, bo taki styl ma mężczyzna.
To było zrządzenie losu i nie wiem, dość pokręcona historia. To jest za długa historia, żeby ją...
Tak, za długo. Poznaliśmy się, to najważniejsze.
Nie poznaliśmy się w pubie, ani w knajpie, ani na żadnym takim social evencie.
Nie. Nie. Do pana, dlaczego tak niewielu chłopaków hennuje?
Właśnie, no bo faceci, myślę, wstydzą się. Nie wiem, w Anglii nie ma w ogóle problemu faceci, że coś sobie robią z włosami, to w ogóle nikt nie będzie was... Powiedzą, a okej. W Polsce boję się, że jeszcze jest trochę tak, że o, co ty farbujesz włosy, to pewnie jesteś gejem.
Nie, żeby bycie gejem było czymś złym, tylko
No tak, ale w oczach tych ludzi lako, o, ty jesteś gejem, farbujesz włosy, nie, jeszcze malujesz paznokcie. To jest fuck. Normalna sprawa. W Anglii, w Polsce boję się, że jeszcze nie, zależy od aglomeracji. Pewnie w Warszawie albo innych dużych miastach to nie powinien być jakiś większy problem, ale No to dopiero jakby wchodzi do takiego mainstreamu dla facetów, że coś się robi z włosami więcej niż obcina i myje szamponem.
Rozkręcą się, rozkręcą się, zobaczycie.
To jest plan na przyszły rok w ogóle, to jest,
Tak, rozkręcą się, chłopaki się rozkręcą.
żeby dotrzeć do facetów i żeby coś zrobili ze swoimi włosami.
W jakim rejonie UK mieszkasz?
Na wsi.
<laughs> Na wsi, tak jest. Mieszkamy bliżej Walii niż UK. W zasadzie jakbyśmy wsiedli w samochód, to w pół godziny możemy...
Kochanie, Walia jest w UK.
Nie no.
Bliżej.
No tak, bliżej Walii.
Mieszkamy w Anglii.
Mieszkamy w Anglii, ale bliżej Walii, ok? Na wsi. Większość ludzi tutaj głosowało za Brexitem. Ile macie lat? Wiesz co, ja nie wiem, ile ja mam lat. 39 czy 38?
39, odpowiadamy na to pytanie.
39.
Ja mam 4 dyszki.
Jak pielęgnujesz skórę twarzy, że tak wygląda bez makijażu? Nie, nie pielęgnuję skóry twarzy. Wcale. Używam tylko wody. To nie jest wyjście dla każdego i w ogóle absolutnie nie sugerujcie się tym, co mówię. Tak po prostu jest, że mi to pasuje. I ja mam też do dyspozycji wodę ze studni.
No.
No.
Ja też wodę i trochę mydło czasem.
No.
I szampony, jak jest to do prysznica.
Jak długo hennujesz? Boże, ja nie pamiętam. Ja w ogóle z tej chronologii to ja jestem beznadziejna. Pamiętasz, kiedy zaczęłam hennować? Będzie już z 5 lat, nie?
No, może być... Nie pamiętam dokładnie. No, około z 5, tak mi się wydaje.
A ty to tak zacząłeś ze 2 lata później? Z tym potwornym lękiem przed rudościami i glonem? <laughs> A teraz chodzi rudy do pracy i nie ma z tym problemu.
Bo nie chce mi się indygo nakładać, to idę rudy.
To tak mniej więcej, ja jakieś 5 lat, a Krzysztof jakieś 3, tak? Coś w tym stylu.
2,5 powiedzmy, tak, w połowie drogi.
Moja córka ma dysleksję. Masz jakieś rady? Dziękuję Ci bardzo, że się z tym nie kryjesz. Bardzo pomogło mi to zrozumieć. Moja córka w przyszłości może też coś osiągnąć. To jest mega smutne. To jest mega smutny komentarz. Ja, co mogłabym powiedzieć? Spraw, że Twoja córka uważała, że jej neurologia nie ma żadnego znaczenia. Bo nie ma. Naprawdę nie ma. To, że ktoś nie umie pisać, jeszcze nie znaczy o nim nic. Absolutnie nic. Dopiero w momencie, kiedy spotka się na pewno z takim brakiem uznania, wtedy będzie Ciebie potrzebowała najbardziej. I wtedy trzeba jej powiedzieć, że to nie ma żadnego znaczenia. Coś chcesz powiedzieć na ten temat?
To może być jakaś forma utrudnienia, ale generalnie jak ktoś wie, co robi w zakresie tematów, które go interesują, to są narzędzia teraz, żeby to jakoś zminimalizować.
No tak, no ja nigdy nie będę, nie wiem, kurde, czym?
Kiedyś nie było.
Edytorem, tak? Nigdy nie będę edytorem, nawet bym nie chciała, to byłoby dla mnie masakryczne utrapienie. Najgorsza, najgorsza praca, jaką mogę sobie wyobrazić. <laughs> Ale to jest tylko to, tylko to.
W momencie, kiedy nie pozwalamy się ludziom ściągać, że tak powiem, do bardzo niskiego poziomu, bo dysleksja ma znaczenie tylko w kontekście innych ludzi. Po prostu.
Jak jest teraz w szkole jakoś dają ułatwienie?
Teraz jest dużo więcej ułatwień i dużo więcej supportu. No, znajdź też córce profesjonalistów, którzy jej pomogą, bo ja takich nie miałam. Czy macie podział obowiązków przy miksohennie? Mamy.
Tak.
<laughs> Czym się zajmujesz?
Papierkową robotą, księgowością i logistyką.
A ja wami, czyli social media, testy. Ja jestem odpowiedzialna za jakość ziół, za to, jak je przygotować i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, co robię.
Plus grafika jeszcze z mojej strony, jak trzeba zrobić bardziej zaawansowane coś, jak intro,
A i tak, no ja też robię grafikę, no. Tak, intro jest autorstwa tego mężczyzny, cała reszta grafika to jest moje autorstwo.
to raczej ja.
Wyślesz mi zdjęcie swoich stóp i to dostałam chyba z 16 razy, nie, nie wyślę. Ty wyślesz temu panu, bo to był taki pan 50+, zdjęcie swoich stóp?
A nie, nie.
Nie wyślemy panu stóp, bardzo mi przykro. Bez którego kosmetyku nie możesz się obejść? Żelu do włosów, nie umiem go zrobić. Masz jakiś kosmetyk, bez którego nie możesz się obejść?
Henna?
Okej. Nie mydło, tylko henna? Ciekawe wyjście.
No, no, nie wiem, nie używam za dużo kosmetyków, więc
Ja bym potrzebowała mydło, to bym sobie zrobiła, więc wiesz, a ty to nie wiem.
nie no, po jakąś piankę do golenia, nie?
Pianka do golenia. O, nie umiesz zrobić pianki. Ja też nie umiem zrobić pianki do golenia. Jakie zioła zamierzacie wprowadzić? Kasję. Kasję na pewno i nim. A reszta niech może zostanie na razie tajemnicą.
No, z Kasią była trochę wtopa z timingami, bo tam się. No, ale to jest długa historia.
Nie, ja po prostu jestem mega wybredna. Ja chcę dla Was taką kasję, jakiej jeszcze nie widzieliście. I za każdym razem coś jest nie tak. Albo jest fajna kasja, źle zmielona, albo jest beznadziejna kasja, dobrze zmielona, albo jeszcze inne problemy. No nic mnie jeszcze nie usatysfakcjonowało na tyle, żeby ją Wam dać.
No dwie były. A jak?
Przepraszam.
No co było z ostatnią? Ostatnia była.
Źle zmielona. <laughs> Pewnie kiedyś będzie.
Niedługo będzie, za parę miesięcy.
Czy będziesz robić swoje kosmetyki? Zrób. Nie będę robić kosmetyków. Nie sądzę. Ja w ogóle nie przepadam za kosmetykami. Może w przyszłości zrobię coś, co niekoniecznie będzie można nazwać kosmetykiem, ale będzie temu bliżej kosmetykom niż same czyste zioła. Może. Ale dziękuję. Cecha u człowieka, której najbardziej nie lubicie.
Ignorancja.
Tchórzostwo. Nie znoszę tchórzostwa i nie znoszę bufonady. Nienawidzę. I cecha, którą lubicie.
Inteligencja to jest cecha. Szerokie horyzonty i inteligencja.
Szerokie horyzonty. No i ja bym powiedziała takie otwarcie na wszystko, empatia i odwaga.
Wow, to
Nie mogę wybrać jednej.
rzeczywiście jest... Zapytaj o co chcesz, na jaki przekrój.
No to były... Czy od henny wypadają włosy? Jest cały artykuł na ten temat na moim blogu, więc tam zajrzyjcie, jak Was interesuje, czy od henny wypadają włosy. Pokrótce nie. Czy Ty nie nosisz stanika? To chyba widać. A Ty nosisz stanik?
Ja też nie noszę stanika, muszę się wam przyznać.
Też nie nosisz stanika.
Nigdy.
Okej. To było chyba pytanie retoryczne. Jak spędzacie Sylwestra?
Jest lockdown, czyli nie można się spotykać.
W domu.
Będziemy pić jakiś alkohol, pewnie szampana.
I może jeść coś dobrego.
No, ze świąt jeszcze zostanie, jeszcze coś się ugotuje.
No, mam pełno dobrego jedzenia, całą lodówkę. Dziękujemy ślicznie za pytania i życzę Wam szczęśliwego nowego roku.
To już jest noworoczny, tak będzie taki?
Tak, to będzie taki noworoczny. Chcesz coś powiedzieć?
Szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że będzie lepszy niż ten jeszcze obecny ciągle, ale to chyba nie trzeba dużo.
Wszystko będzie lepsze od tego roku.
Więc pewnie będzie lepszy. Zobaczymy. Będzie dobrze.
Szczęśliwego nowego roku. Pa, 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 pa.
Trzymajcie się.